W ogóle są trzy typy takich orbit najbardziej typowych, czyli geostacjonarna, ta, o której ty wspominasz, bardziej znana, ta, gdzie satelita faktycznie jest wirtualnie zawieszony nad pewnym punktem Ziemi. Ta orbita jest dość, dość daleko od Ziemi. 36 tysięcy kilometrów, żeby dać komuś jakby skalę, więc naprawdę bardzo daleko. Potem są tak zwane orbity średnie, orbity okołoziemskie, MIO, no i niskie orbity okołoziemskie, czyli te, które my używamy. Stacja, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, na której jest dzisiaj Sławosz, jest właśnie na niskiej orbicie okołoziemskiej. One są ogólnie do 1000 kilometrów, tak? Czyli 1036 tysięcy, to znacząca różnica. My latamy zwykle na wysokości 560-570 kilometrów nad powierzchnią Ziemi. No i satelita na takiej orbicie musi poruszać się ruchem kołowym wokół Ziemi z bardzo wysoką prędkością. 7,5 km na sekundę to jest taka prędkość średnia, z którą się poruszamy, więc wykonujemy pełen obrót wokół Ziemi, czyli jakby pełną drogę wokół Ziemi co 90 minut, więc 15 razy satelita okrąża Ziemię co 24 godziny. No a w tym momencie Ziemia się pod nim obkręca, no więc taki satelita nie jest w stanie oglądać z tego samego punktu cały czas. Dlatego właśnie ta konstelacja jest nam niezbędna do tego, aby ten czas rewizyty był godzinny.
Rozumiem, że tę konstelację poszerzacie.
Tak, jak najbardziej.